Ledwo co w grze wystartował obecny sezon drugi, a już jesteśmy w jego połowie, więc przyszedł czas na małe zebranie informacji w jego temacie, tym bardziej, że znamy już kilka nowości, jakie tam trafią oraz poruszymy sobie temat jutrzejszej mini aktualizacji z nowościami. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na pierwszym odcinku z nowego sezonu trzeciego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za trzysta V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie prezent ze sklepu za te trzysta V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, na samym początku filmu zaczniemy sobie od tematu jutrzejszej mini aktualizacji, jaka powinna, i tutaj podkreślam, powinna zostać wprowadzona do Fortnite'a, a wraz z jej wydaniem do gry trafiłoby kilka pojedynczych nowości. Jedną z pierwszych rzeczy, jaka może pojawić się po tej jutrzejszej mini aktualizacji, to jakiś nowy przedmiot na wyspie, ponieważ Fortnite dosłownie w każdy wtorek do gry wprowadza jakieś nowe przedmioty, więc teraz też jest szansa, że coś się pojawi. Poza tym poznamy kolejne nowe ścieżki jamowe, które w późniejszym czasie trafią do sklepu z przedmiotami i można się również spodziewać, że Fortnite wprowadzi kilka pojedynczych poprawek oraz zmian, których nie wprowadził do gry w ostatnim czasie. Co ważne, sama aktualizacja będzie tylko i wyłącznie aktualizacją zawartości, co oznacza, że gracze nie będą musieli nic, ale to totalnie nic pobierać i wystarczy, że wejdziecie do gry po godzinie piętnastej lub wejdziecie do meczu i z niego wyjdziecie. Teraz jednak poruszymy sobie temat, na który jestem w stu procentach pewny, większość z was czekała od naprawdę bardzo i to bardzo długiego czasu, a jest to temat niczego innego jak kolejnego sezonu trzeciego, który zostanie wprowadzony do Fortnite'a już w maju. No i pewnie większość z was teraz sobie pomyśli, ale Miigao, jak to odcinek o nowym sezonie, jak ten obecny sezon ledwo co wystartował? I kochani, może wystartował ledwo obecny sezon, ale nie wiem, czy każdy z was wie, ale jesteśmy już dosłownie w jego połowie. Z tej okazji, że jesteśmy już w połowie tego obecnego nam sezonu, ja tak samo jak w każdym poprzednim sezonie, przygotowałem dla was podsumowanie wszystkich znanych nam do tej pory zmian i nowości, jakie trafią po jego starcie, ponieważ już coś znamy. Pierwsza nowość, o której ostatnio zostaliśmy poinformowani przez Fortnite'a, to nowa funkcja, jaka zostanie wprowadzona do sklepu z przedmiotami, a jest to nic innego jak odliczanie do usunięcia jakiegoś przedmiotu bądź jakiegoś całego zestawu. Funkcja ta, według informacji, jakie zostały zamieszczone na stronie internetowej, ma zostać wprowadzona do Fortnite'a na koniec kolejnego miesiąca, czyli maja, a nowy sezon jest dwudziestego czwartego maja, więc akurat na jego start byłaby to naprawdę bardzo fajna nowość. Sama funkcja pozwoli nam wcześniej dowiedzieć się o tym, co zostanie usunięte ze sklepu i będzie to mega kozacka opcja, bo nie oszukujmy się, ale pewnie nieraz mieliście taką sytuację, że chcieliście sobie coś kupić, ale nie wiedzieliście, ile to będzie w sklepie. Poza tym do samego sklepu ma zostać również wprowadzona funkcja billboardów, które według informacji, jakie znajdują się na Twitterze, ma wyświetlać się na górze sklepu i zapowiadać nam, co zostało wprowadzone, a zdjęcie, jak to może wyglądać, mieliście wcześniej na ekranie. Kolejna nowość to nowość, która oficjalnie została nam zapowiedziana przez Fortnite'a na sam koniec marca, a leakerzy tylko podali dalej tą informację i przykładowo dał o tym znać leaker Shina, który napisał: Fall Guys X Fortnite nadchodzi w kolejnym sezonie trzecim. Wraz z pojawieniem się tej współpracy do Fortnite'a zostanie wprowadzonych sporo nowości z tej drugiej gry, czyli z Fall Guysów, i jedna z pierwszych rzeczy to nic innego jak elementy z fasolek w trybie kreatywnym, co pozwoli graczom tworzyć własne mapy do ścigania. Fortnite już dał nam nawet zwiastun, jak to ma wyglądać po trafieniu do gry i teraz w tle możecie zobaczyć sam filmik i jak widać gracze będą mogli mieszać elementy z Fortnite'a, tak jak jest pokazane na filmiku, z elementami z gry Fall Guys. Co jednak ciekawe, na filmiku tym możemy zobaczyć, jak zamiast postaci z Fortnite'a na mapach tych biegają fasolki, co jednocześnie podpowiada nam, że fasolki Fall Guys również będą dostępne w Fortnite, ale tutaj nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Na filmiku tym było widać tylko i wyłącznie jednego skina z fasolek, czyli tego podstawowego różowego, i nie było tam widocznego żadnego skina, co może nam podpowiadać, że będą tam albo skiny tylko z tej drugiej gry, albo Fortnite przerobi swoje własne skiny na skiny fasolek. Działałoby to bardzo podobnie jak na trybie LEGO, gdzie gracze zaraz po wejściu na taką mapę zmieniliby swoją obecną postać na postać fasolek, co nie jest złym pomysłem, ale jak to dokładnie będzie wyglądało, tego niestety na teraz nie wiemy. Co też ważne, wraz z wydaniem tego wszystkiego gracze mogą spodziewać się, że jak przy wydaniu każdej wielkiej współpracy w grze pojawią się jakieś darmowe nagrody dla graczy, tym bardziej, że twórcy gry na pewno będą chcieli to mocno i to mocno wypromować. Sam osobiście nie mogę się doczekać tego trybu w Fortnite, tym bardziej, że twórcy gry przy takich współpracach lubią nas mocno zaskakiwać, więc na pewno przygotują dla nas coś, czego jeszcze nie znamy i na te szczegóły musimy sobie jeszcze poczekać. Kolejna rzecz, która powinna zostać wprowadzona w kolejnym sezonie, ale miała zostać wprowadzona w tym i jak widać jeszcze nie została tutaj wprowadzona, to kolejna nowa mechanika przemieszczania się po wyspie i mowa tutaj głównie o huśtaniu i zjeżdżaniu na linach. Informację o tym podał nam leaker Wenzo jeszcze przed startem obecnego sezonu drugiego i większość spodziewała się, że funkcja ta trafi do gry w tym sezonie teraz, ale jak widać nadal jej nie ma, a skoro Fortnite cały czas nad tym pracuje, to może to trafić do gry w każdym kolejnym sezonie.
Druga funkcja, o której podobnie były informacje w tym poprzednim sezonie, to funkcja przejmowania samochodów i twórcy gry przygotowali nawet już pojedyncze rzeczy, jakie miałyby być tam dostępne, ale też nie trafiło to jeszcze ogólnie do Fortnite'a. Można się spodziewać, że trafi to do gry właśnie w tym kolejnym sezonie, lecz tego nie jestem wam w stanie akurat zagwarantować, ale jak najbardziej są to również rzeczy, jakich możemy się spodziewać po starcie nowego sezonu i to chyba wszystko. O dziwo, jak sami widzicie, do tej pory nie pojawiły się żadne konkretne wycieki w jego temacie, takie jak tematyka nowego sezonu, skiny karnetu bojowego, pojedyncze zmiany na wyspie i inne rzeczy, a w poprzednim sezonie już dawno były takie wycieki. Jakoś na początku sezonu pierwszego dowiedzieliśmy się, że w tym sezonie drugim ma być boss Zeus i jak widać jest, były informacje o sezonie mitologii greckiej i jak widać jest, a teraz dosłownie i to dosłownie nic potwierdzonego się nie pojawiło. Jedna rzecz, na którą się natknąłem, to informacja na temat sezonu postapokaliptycznego i temat ten wziął się z tego, że tak samo jak przy tym sezonie teraz, na ankietach pojawiły się takie zestawy przedmiotów, które nawiązują do takiej oto tematyki. Jeżeli temat ten się sprawdzi, to sam osobiście będę w szoku, ale na teraz nic wam nie obiecuję i pierwsze takie dokładniejsze informacje o nowym sezonie mogą pojawić się już nawet po kolejnej wielkiej aktualizacji, która powinna trafić do gry za równy tydzień. Z takich jeszcze rzeczy, których sam jestem pewny, to mogę wam powiedzieć tyle, że na pewno z gry znikną wszyscy obecni bossowie, obecne zdolności takie jak pioruny, łańcuchy i tak dalej i na pewno zmienią się wszystkie mityki i takie pojedyncze rzeczy. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!